Dzisiaj przetestujemy niebieską odżywkę do włosów od anwen. Możliwości są trzy. Albo faktycznie uzyskam chłodny kolor, albo nie stanie się nic, albo będziemy mieć niebieskie włosy, więc ja jestem ciekawa, co dzisiaj się wydarzy, a jeśli wy też jesteście ciekawi, jaki będzie efekt końcowy, bo nie mam pojęcia, no to zostańcie koniecznie do końca. Hello, cześć wam, z tej strony MyHairTip i mąż MyHairTip, czyli...
Hello! MyHairTip Senior.
Czemu senior? Przecież jesteś młodszy. Przecież ty ciągle tak gadasz, że senior, a jesteś młodszy.
A, tutaj.
I tak jak widzieliście po tytule i po wstępie, dzisiaj testujemy niebieskie odżywki. I teraz tak, ja przetestuję sobie... Ej, na odwrót. Ja przetestuję sobie e, na moich włosach, które ani nie są do końca typowo blond, ani nie są typowo brązowymi. Przetestuję odżywkę dla włosów brązowych, a Tymek dla włosów...
Blond.
Tak, blond. Uff. Stresujesz się? Na dobry początek umyjemy sobie włosy i skórę głowy dwukrotnie mocnym, oczyszczającym szamponem. Tutaj mam akurat Dragon Wash, który testuję i fajnie, gdyby ta kamera to w końcu złapała. Mamy to. A więc idziemy teraz umyć włosy i skórę głowy dwukrotnie szamponem i wracamy do Was i będziemy nakładać odżywkę. Także pa! <laughs> Do zobaczenia. I tak wygląda efekt końcowy. U Tymka wyszły fioletowe włosy, u mnie taki odcień różu. Mi się podoba. Myślę, że Tobie też.
No.
Podoba ci się. <laughs> Na pewno powtórzymy zabieg, to pa! No a tak serio to włosy umyte, więc teraz zdejmujemy turbany. No i właśnie, te odżywki są dość mocne i yy, aby sobie nie poplamić dłoni, najpierw założymy sobie rękawiczki, żeby je zabezpieczyć. Dawaj rękawiczki. Wyglądamy tak samo. Proszę dać nam znać w komentarzu, czy nasz outfit na siostry bliźniaczki jest git, czy nie. Tak czy nie?
No tak.
<laughs> Bierzemy. O, ja jestem przerażona, bo to jest takie intensywne w kolorze, że szok. Zobaczcie to. <laughs> Dobra, jednak ciężko to pokazać. Ej, dobra. <laughs> No dobra, to zakładamy. Oj Boże, jakie to jest niebieskie! I co, jak mi później niebieskie włosy zostaną? Dobra, u mnie jest nieźle. Włosy są serio niebieskie. Ale ty masz ładny kolorek taki.
O kurde.
I to moje?
No.
Dobra, ja moje trzymam, już nałożyłam. Będę trzymać pięć minut, więc minuta już minęła z samego nakładania, albo nawet i dwie. Więc teraz liczę chwila, moment i będę zmywać. Twoje nie jest takie dramatyczne jak moje, mi się wydaje. Mam nadzieję, że to nie przybarwi skóry. <laughs> A sobie to nie wiem.
Teraz nie to.
<laughs> No a ja, zobacz to, zobacz to! Wygląda jak farba do ścian. U mnie minęło już kilka minut, także zmywam. Patrzcie, jaka jest woda niebieska. Ja nie mogę, błagam, nie chcę mieć niebieskich włosów. Ja nie mogę, co to ma być? Ja mam tylko nadzieję, że dobrze to domyłam. Wykażę po ręczniku. I dobrze zmyta. No to spoko. Teraz ty, Tymek.
Ja miałem trzymać dwie minuty, a już chyba minęło z dziesięć, więc...
Z dziesięć. Dobra, zmywam.
O matko, jaka fioletowa woda leci! Kotlecik. Masz tu ścierę. <laughs> Najpierw twarz, wiadomo.
Ale chyba mam takie.
Chłodniejsze po prostu.
No. A to już wi- widzę na pierwszy rzut oka.
Mm. Odżywka już zmyta, idziemy teraz nałożyć serum, suszymy włosy i wracamy z efektami. Tymek skończył z siwymi włosami. Ale mi się podoba w tych odżywkach, że one nie tylko działają właśnie na e, ochłodzenie, ale też pielęgnują.
No, ogólnie super jest efekt.
No, są takie fajne, nawilżone, miękkie i też wygładzone.
Mm.
Chociaż nie są przesadnie wygładzone. Jak oceniasz swój efekt?
No, ja widzę efekt. I to widzę znaczny efekt. No wiadomo, to, to tak naprawdę podejrzewam, że po, nie wiem, trzech, czterech razach yy, takiego regularnego stosowania to, to ten efekt będzie bardziej znaczący, ale na ten moment, po jednym razie, no tylko ja jeszcze trzymałem dziesięć minut jakoś, nie? A tam chyba na opakowaniu było, że minimum dwie.
Minimum dwie, więc można dłużej ogólnie.
No.
Ale no fajne jest też to, że właśnie te odżywki są pielęgnujące. Że nie jest to po prostu, że ochładza, więc też nie wiem, ma na przykład alkohol, żeby mocniej w to w te włosy weszło.
Mhm. No ale i tak mam wrażenie, że u ciebie też są chłodniejsze.
No tu musisz patrzeć na te blond.
Ale zobacz tu, na tych brązowych.
No faktycznie, na pewno, na pewno są chłodne po prostu, nie?
No to serio są siwe, a wcześniej miałaś takie, e, no jak drewno, co tak zawsze mówiłem, że są takie drewniane.
Mm. Fajnie, że w ogóle jest coś takiego, że ze spokojem można nałożyć raz na skórę głowy, że nie ma to silikonów, a dwa, że nie jest to produkt, który źle wpływa na włosy.
Mm.
Czyli wręcz przeciwnie, czyli pielęgnuje włosy. No, a bardzo dużo jest takich fryzjerskich na przykład, które no wręcz wysuszają, nie? Po jakimś razie.
No.
Albo te płukanki z gencjany też zawsze, ja sobie też kiedyś próbowałam, to też mi tak podsuszyły włosy i to nie był fajny efekt. A tutaj właściwie są miłe. A więc na szczęście niebieskich ani fioletowych włosów nie mamy i no tak, tak po prostu jest lepiej. Mamy nadzieję, że miło spędziliście z nami czas, że miło was, wam się nas oglądało.
Koniecznie pochwalcie się, czy próbowaliście w ogóle tych odżywek i jakie efekty były u was, bo ja szczerze jestem zadowolony, chociaż raczej nie będę tego stosował na co dzień.
No to co? Mam nadzieję, że do zobaczenia. Pa!